Jak zapewnić sobie bezpieczeństwo podczas udzielania pomocy? 1 SKUP. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj imię, e-mail i numer telefonu. Jak zapewnić sobie bezpieczeństwo podczas udzielania pomocy? 14 stycznia 2014. Wypadek samochodowy wiąże się oczywiście z uszkodzeniem pojazdów, a także, co jeszcze ważniejsze, z uszczerbkiem na zdrowiu jego uczestników. Jeżeli jednak chcemy pomagać innym, musimy zadbać także o swoje własne bezpieczeństwo. W tym celu należy założyć między innymi kamizelkę odblaskową, która sprawi, że będziemy dobrze widoczni na drodze. Ma to szczególnie duże znaczenie w nocy, gdy widoczność jest ograniczona. Musimy o tym pamiętać. Jeśli zaś chodzi o pozbycie się auta powypadkowego, to skup aut jest jednym z tych miejsc, gdzie możemy je z powodzeniem sprzedać. Jedynka to profesjonalny skup samochodów. W naszej ofercie można znaleźć skupowania pojazdów zniszczonych, powypadkowych, uszkodzonych, spalonych, zbyt wyeksploatowanych czy w złym stanie technicznym. Przyjmujemy wszystkie marki i wszystkie typy pojazdów. Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółowymi informacjami na temat naszych usług. Zapewniamy szybki kontakt mailowy i telefoniczny, bezpłatną, uczciwą i rzetelną wycenę w Twoim miejscu zamieszkania oraz bezpłatny dojazd. Mało tego, oferujemy atrakcyjne warunki współpracy. Wypłacamy należność za pojazd do razu, na miejscu gotówką. Zapraszamy. Nasz skup samochodów to najlepszy wybór z zakresu usług motoryzacyjnych tego typu. Polecamy.